No nie powiem, nie powiem. <laughs> Jazda. Jazda naprawdę jest hardkorowa. Ja nie wiem, gdzie jest ten Wintergreen Road. Nie mogę, nie mogę jej znaleźć. Bo nie mam się czasu teraz skupiać na jakiejś Wintergreen Road. trzydzieści pięć. Lecimy. Nie wiem, no dwie linie zamknięte, no. Cholera. Dawaj, dawaj, gostek. Tam jeden siedzi mi na tyłku, bo z, le z lewej bym go wziął. Ale jeden mi siedzi na tyłku, nie chcę go tak ścinać. O, no nie, nie, bo to... Kurde, nie chcę przez jakiegoś gostka się zaklinować, no. Trudno. Nielegalnie na lewej, ale, ale to jest dla mojego bezpieczeństwa, muszę lewą pojechać. Dla mojego bezpieczeństwa. O, hardkorowa jazda, ludziska. Hardkorowa jazda. Ale z drugiej strony cieszę się, ludzie, jednak, że zdecydowałem się pojechać. Bo mówię, śnieżyca, czy tam ten cały, ten cały tutaj ten system to jest przez trzy dni. Wtorek, dzisiaj środa, czwartek. Więc ja bym siedział na truck stopie. A tak to przynajmniej no jadę, no. I dojadę, zrobię, do, dowożę, dowiozę to, co mam dowieźć. I jakoś to będzie, no. A nie to, że trzeba będzie od nowa spotkanie i tak dalej i tak dalej. A dzisiaj mówię, pierwszy dzień to panika, więc nie ma dużo ludzi na drogach przez tą panikę, więc, więc mówię, no, cieszę się, że się ten, że zdecydowałem się zaryzykować tą jazdę, nie? I nie dzwonić do nich. Nie, bo wiecie co, gdyby na przykład było, że jutro jest ładna pogoda, to ja bym zadzwonił, bo sprawdzałem rano właśnie, mówię, nie, nie, jak jutro jest ładna pogoda, to ja dzwonię do nich, mówię, weźcie mi o jeden dzień, przerzućcie, przerzuć, przerzućcie, kurde, przerzućcie mi ten spotkanie, żebym ja się nie męczył w tym syfie, nie? Ale jutro też ma być rock and roll, więc mówię, i w czwartek w ogóle jest ostrzeżenie, do czwartku, więc nie, mówię, trzeba wziąć byka za rogi, dzisiaj przejechać, bo naj, największa panika w pierwszy dzień właśnie jest.
Więc dzisiaj najlepsza, znaczy najlepsza panika, naj, naj, najlepszy to, że ludzie nie wychodzą z domu, yy, nie wyjeżdżają i tak dalej i tak dalej, no. Dzisiaj jest właśnie najlepszy dzień do jazdy taki. No, dobra, więc lecimy dalej, więc dobra, dobra, ciągniemy. Lecimy. Tam przy, już przy Waco, nie wiem ile. Tutaj tych rzadko, rzadziej tu jeżdżę, więc nie pamiętam tych dystansów. Ale tam przy Waco, to nie wiem ile będzie kilometrów. Może ze sto czy coś tam już będzie. Tam już wszystko na zielono jest. Więc dzisiaj rano opady były. A już teraz jest wszystko ok niby, nie? Niby, niby, no ale mówię. I patrzcie, niby ta droga zamknięta, a otwarta jest, więc nie wiem, czasami czasami ten Google, nie wiem, dziwnie, bo jak były manifestacje rok temu, to niby Ambassador Bridge był cały czas zamknięty, na czerwono było, znaczy na T T taka ta, ten znak, a normalnie otwarty był, więc nie wiem. I też próbowałem, bo tam czasami masz opcję zmienić ten, ten status, tak? No nie, oni to tam olewali. Dziękuję za twój feedback. Bo już otwarte było, nie? Dziękuję za twój feedback i nic. I oni praktycznie przez cztery pięć dni już po otwarciu mostu cały czas niby ten most był zamknięty, więc ja nie wiem, na jakiej zasadzie Google to jakoś to ileś ludzi musi w te zaznaczyć to, że nie, już jest otwarte, czy co, nie wiem, nie wiem, no nie wiem. No nieważne, mniejsza z tym. Najgorsze, mam nadzieję, że już jest za mną. Ten Wintergreen jakiś road już tutaj gdzieś będzie, ale nie, to widzę, że, że tam według Google'a przynajmniej takie mini zwolnienie jest, ale to chwilowe takie, że albo posprzątali już, albo posprzątali, albo po prostu sprawnie idzie i o Wintergreen za pół, to gdzie jest ten wypadek? No niby ten wypadek gdzieś tutaj był, dwie linie zamknięte, ale to widzicie, o. O, teraz to można jechać, no. Wintergreen. Wintergreen Road. Gdzie są te dwie linie zamknięte? A, to oni to posprzątali. Chociaż nie, czekaj, tam coś jest, tam coś się dzieje. A tu są cztery linie. No dobra, wezmę tą prawą. Aha, dlatego nie ma zwolnienia, bo, bo są cztery linie. Z czterech linii na dwie to nie jest, nie ma takiej tragedii. Ale widzicie, tam zwalniają powoli. Zobaczymy, co Co tam się stanęło. No dobra, ludziska, najgorsze naprawdę za mną, ale ty, gostek, ty weź tutaj tak jedź normalnie, nie, nie. Wszyscy, wszyscy hamują. Ciężarówka chyba. No gostek, co ty robisz? A, tak, tak. Zakręcił się. Pauzunia. No dobra. Czyli nie było tragedii. Było tragedii. Zostało mi jeszcze dwie godziny szesnaście minut jazdy i czterysta kilometrów do klienta. Jak tylko się złączą te dwie trzydziestki piątki, to ja już powoli trzeba będzie tam gdzieś mniej więcej szukać parkingu i jutro rano dwieście. Jakby mi się jeszcze dwieście kilometrów dzisiaj udało zrobić, żeby jutro mieć dwieście, tak dwieście pięćdziesiąt rano, byłoby okej. Ale mówię, niech się złączą, bo tutaj nie ma zbytnio truck stopów zresztą i tak, i tak. Jak się te dwie trzydzieści pięć E i trzydzieści pięć W złączą, tam już można będzie coś szukać. Dobra, więc okej, no. Nie zapeszam, ale, ale idzie dobrze, idzie dobrze. Szczerze dziwię się, że nie było więcej wypadków. No ludzie, tutaj to już mówię, na zielono jest, nie? Są momenty jakieś takie oblodzone, a tutaj coś się stało. Widzę, że chyba dopiero co niedawno. Bo nic na Google nie widziałem, bo bym zauważył, że w drugą stronę. A nie, bo oni okej, zamknęli drogę i ludzie objeżdżają. Nie, droga nie jest zamknięta.
Aha, no dobra, nie, po prostu mały ruch jest. Nie, ludzie, myślałem, że naprawdę, myślałem, że będzie o wiele gorzej, <clears throat> jeżeli chodzi o wypadki, ale jednak robi to swoje, jak jest mało ludzi na drodze. Naprawdę robi to swoje. To jest mało ludzi na drodze. Większość została w domu i cieszę się, że zdecydowałem się jednak zaryzykować. I tylko dlatego zaryzykowałem, bo jutro ma być kiepska pogoda. Jutro ma być właśnie śnieg. Ja mówię, nie, to jak jutro ma być śnieg, to ile ja tu będę siedział? Bo gdyby nie było śniegu, gdyby jutro był, była cisza, spokój, bym zadzwonił do firmy, żeby mi zmienili spotkanie. No bo, bo słuchajcie, bo, po, po co ryzykować, tak? Ja się boję, że ktoś się we mnie wpieprzy. Albo coś się stanie, kurde, ja będę musiał gdzieś na poboczu koczować, bo, bo droga zamknięta i nie dało się zjechać. Ja nie lubię, ja, lub, ja wolę zapobiegać takie, takie rzeczy już. Wolę zapobiegawczo, nie? Jak taka pogoda jest kiepska i nie trzeba jechać, to, to ja nie. No teraz tutaj to widzicie, to jest spokój, nie? Ale ten... Ale tam co wcześniej było, gdybym ja nie musiał, to olał, nie? Czyli jedno, co mnie uratowało, że jutro ma być kiepska pogoda i to mnie uratowało, że dzisiaj właśnie jednak zdecydowałem się jechać, więc, więc jest okej, jest okej. Za szybko powiedziałem. Doczekałem się zamknięcia drogi, ale wiecie co? Tu jest jakaś droga. Ja sobie nawrotkę zrobię. A, jakiś samochód pojechał tamtędy. Zamiast stać, to ja sobie pojadę na północ i zawrócę. Nie, bo to, to nie ma sensu, nie ma sensu. Nie wiem, co tu się stało. Sorry, że poboczem was biorę ludziska, ale ja po prostu stąd spadam, nie? Spadam, bo tam coś, coś się stało i tutaj oni chyba zamknęli drogę. No, gostek, kurwa. Ładnie. Zamknęli drogę, czy co tamkolwiek, a ja po prostu nawrotkę zrobię. Nawrotkę, nie, bo tutaj to jest zamknięte, nie? Ktoś się prawdopodobnie rozkraczył. Właśnie na takich wiaduktach jest najgorzej. Nie wiem, co tu się stało, bo nie widzę. Ale tak jakby była droga zamknięta. Czy, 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 czy... Właśnie mówię, tego się najbardziej obawiałem. Takie coś właśnie. Takie coś. Dobra, tutaj nawrotka, ale kurde, czekaj, bo mi tu pisze, że, że dopiero za piętnaście mil mam zjazd jakiś? Nie, no ludziska. Jakiś chyba wcześniej będzie zjazd, czy nie? No nie, nie, no ludzie, nie piętnaście mil, ty. To jest dwadzieścia pięć kilometrów? To ty, no to, to mi się to nie opłaca. Chociaż jak tam droga zamknięta, to...
Ale jaja, ty i tak będzie. piętnaście mil, ale jaja, no nie, no dobra. Cholera, myślałem, że jakiś zjazd będzie wcześniej. Nie, za piętnaście mil będzie zjazd. <laughs> O kurde. Nie, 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 ludziska, dobra, tu jest jakiś zjazd. Już widzę znaki. Tu jakiś zjazd będzie. Patrzyłem na Google, też jest nawrotka. Będzie możliwa nawrotka chyba. Ale za, za ile mil, bo tutaj wszyscy wolno jadą. Za milę. Dobra, nie będę ich brał. Przemęczę się, nie ma sensu. Nie ma sensu tutaj się napinać. Dobra, więc robimy nawrotkę. Robię ja sam, jestem sam! Nie ma nikogo ze mną! Najgorzej jest właśnie na takich wiaduktach, ludziska. Pamiętam kiedyś, jak zaczynałem karierę w pierwszej firmie, to było w Iowie. Taki właśnie ten typ wiaduktu, taki łukiem je, co się jedzie. Ludzie, jak Boga kocham, serce mi wtedy do gardła podeszło, bo i to była noc jeszcze, jechałem i normalnie naczepa bokiem mi szła, bo było oblodzone. No normalnie bokiem szła i dobrze, że nie było jakichś samochodów koło mnie czy coś, bo bym zmiótł te samochody, nie? Bokiem szła, tylko ja jedyne co miałem nadzieję w tym momencie, żebym ja tylko nie, nie, nie uderzył naczepą w ten, w ten, w ten murek. I nie, jakoś naczepa bokiem szła, ale nie uderzyła w ten murek i potem to się, potem to już się wyprosto-, wy-, ten, wyprostowało wszystko. O, o, ale tutaj, to tutaj znosi, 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 znosi. O, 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 o. Ślisko. No, właśnie mówię, tutaj to jest kwestia czasu, kiedy ktoś tutaj się zaklinuje. Ślisko było i na zakręcie, i pod górkę. Kwestia czasu. Więc ja mówię, nie mów hop, dopóki nie przeskoczysz. Fajnie, ładnie, dobrze szło. Ale w każdej chwili to się może zmienić. Dobra, powolutku, powolutku.
Lecimy dalej. No dobra, no straciłem ile? pięć dziesięć minut może. A widzę, że tu wszyscy już tak robią. Znaczy wszyscy, no. Już ludzie się zorientowali. Po prostu robić nawrotkę, ale tam mówię, tam ktoś, ktoś wypadnie, bo ja za bardzo na pobocze poszedłem. I po prostu, nie wiem, czy to na kamerze było widać, że ta ciężarówka tak mi trochę zaboksowała się. Bokiem szła. Znaczy bokiem. Bez przesady, ale, ale... Tutaj co ten słupek robi? Bez przesady bokiem, ale mówię, no na tyle, że, że mogłem, no że mogłem stracić y, przyczepność i się wpieprzyć tam w tą trawę i tam trudno byłoby stąd wyjechać. Z, z tego spadu, co było z tego asfaltu. Dobra, nie, nieważne, ja wiem, nie wiem, czy ja <laughs> dobrze tłumaczę. Dobra, czekajcie. E, zaraz się nagra, co tam się dzieje na tym wiadukcie, czy to będzie coś widać, czy nie. Nie, nie powiem, nie powiem, zdradliwa jest ta nawierzchnia. Nie jest ślisko. Znaczy nie, nie jest oblodzona, mówię, jest, jest okej, ale, ale no zdradliwa bardzo, zdradliwa, bo w każdej chwili może się szklaneczka z tego zrobić. Tam z daleka widać, co się dzieje, czy oni wszyscy stoją, czy, czy ja dobrze. Nie no, na pewno te pięć dziesięć minut nie ryzykować warto było, więc dobrze, że ja sobie objechałem to. To ciekawy jestem, czy będzie widać, co się dzieje. Bo wszyscy dalej stoją i patrzcie, ja mogłem tam stać. I dobrze, że ja, kurde, objechałem to. Dobrze, że ja to objechałem. Wszyscy dalej stoją. Trzeba uważać na takich zakrętach, bo może być nieciekawie. A oni to zamknęli, to wszystko stoi. Wszystko stoi. Cieszę się, cieszę się, ludziska, że kurde, znowu mi się los uśmiechnął do mnie. Że ja stąd spieprzyłem, ale chyba się nie nagra. Chyba się nie nagra. Co tu się dzieje? Tutaj coś się dzieje, ale nie wiem, czekaj, puszczają chyba pojedynczo kogoś, czy nie? Co tu się stało? Tutaj po prawej, ale to... No nie, to oni dopiero będą... O nie, okej, dobra, ciężarówka się wpieprzyła. I maskę straciła. Okej, no to musiało dosłownie coś się stać. Nie, bo wszyscy stoją, nie wiem, tam te dwie ciężarówki, co jechały. Nie wiem, akurat może ich puścili, ale widzę, że tam na tym wiadukcie wszystko stoi.
Dobra jest, no. Dziękuję losowi dzisiaj, że wszystko się układa w miarę po mojej stronie. No głupków nie brakuje, kurde. Głupków nie brakuje. Normalnie Amazon, ciężarówka Amazon. Ściął mnie gostek, kurde. Bo sobie zaczął wyprzedzać. Ja mówię, kurwa, ludzie, fucking patrz, patrz w lustro, czy ktoś, kurwa, nie jedzie, no. A nie, mnie ściął, dobra, tu nie akurat nie jest ślisko. Zahamowałem, jest okej, ale... No gdzie głowę, kurde, no, gdzie głowę, fuck ludziska, nie wiem. Wpis, dziec, kurde. Nie wiem, no trzeba z głową, kurwa, jeździć, no. Ech, się spokój. Paradoks. Byłem tutaj właśnie w tych miejscu, w tych miejscach tutaj, tędy jechałem do Laredo i było dwadzieścia, dwadzieścia sześć stopni było w Dallas, w Laredo było trzydzieści dwa bodajże. Tutaj jestem między Dallas a... Czekaj, Waco chyba jeszcze nie było Waco, jeżeli... A nawet nie wiem, kurde. Ale dobra, no. Ludzie, jest teraz minus jeden. Przez następne jeszcze dwa dni ma tutaj jest ten... Jest to ostrzeżenie całe. Ten Winter Storm Advisory. Czy to ostrzeżenie, no ostrzeżenie... No, deszcz marznący, śnieg i tak dalej i tak dalej. Mówię, a dwa tygodnie temu to było dwadzieścia siedem stopni, no. To jest właśnie paradoks zimy w Teksasie, że raz na jakiś czas, co tam się dzieje? Śnieżarka? Puk, dobra. Paradoks właśnie takiej zimy, że raz na jakiś czas takie coś przyjdzie i mówię, te ludzie nie mają, te miasta nie mają budżetu na takie odśnieżanie czy cokolwiek. Ludzie nie, nie są przyzwyczajeni, przy-, przyzwyczajeni do jazdy w takich warunkach i właśnie mówię, ale i co dzisiaj ten plus, że jest mniej ludzi na drodze i dlatego tak to wszystko w miarę sprawnie idzie. No ludziska, naprawdę. Ta droga tutaj to jest zawalona, no, zawalona. Między Dallas a San Antonio ludziska to jest fucking... To jest masakra. To się, ja nie, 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 nie przepadam za tą drogą, bo no bo jest duży trafik, no, korek Austin jest zawsze zawalony. Eee, a mówię, dzisiaj na zielono wszystko, no.
Dobra, odśnieżarki czy tam te pługi sobie jadą prawą, ja tutaj mówię, tutaj bodajże można, kiedy, kiedy tu nie można na lewej być, tutaj chyba mogę. Są takie kawałki, że możesz na lewej być kompletnie ciężarówką, a potem, yy, potem jest jakiś czas, że nie można, więc tak nigdy, kurde, nie wiem, no ale tutaj, tutaj mogę chyba przed tym, jeżeli dobrze pamiętam. Tutaj nie ma zakazu. Trzeba wszystkich, bierzemy wszystkich i co, jeszcze godzina trzynaście, więc tak na maksa chcę pojechać. Mam trzysta kilometrów, jeszcze z godziny bym pojechał, to bym miał dwieście kilometrów jutro rano zrobić. A patrzę na truck stopach, nie najgorzej, nie najgorzej ludziska. Myślałem, że będą zawalone. Tutaj jednak te truck stopy wcześniej, tak, ale tutaj jednak widzę, bo ta nawierzchnia nie jest taka zła. Da się jechać, więc widzę, że, że te truck stopy są ok, ale to ja i tak, i tak nie będę pauzy robił, tylko stanę, zatrzymam się już na całą noc i dwieście kilometrów się jutro rano zrobi. Musiałem tylko sprawdzić pogodę, obym z ręką w nocniku nie został, że jutro naprawdę będzie marznący deszcz rano, czy śnieg, żebym ja te dwieście kilometrów nie robił w gnojstwie jakimś. O, tutaj po prawej na przykład taki truck stop. Widzę, że tam kilka miejsc jest. Tutaj po lewej też by się znalazło coś. Więc coś na pewno znajdę, coś na pewno znajdę. Aha, dobra, tutaj widzę, że nie można jednak na lewej być. No dobra. Więc nie wiem, ja tu mówię, za mało tędy jeżdżę w tych czasach, żeby, żeby wiedzieć, które momenty mogę być na lewej, które nie mogę, no. Ale dobra, jest okej. Jezu, jak te wycieraczki nie dowalają. Zatrzymują się na środku, piszczą. Dobra, koniec na dzisiaj. To ja tak tutaj zakończę w Waco. Jutro jeszcze dwieście pięćdziesiąt kilometrów do klienta. A jest w miarę wcześnie, więc po, nie powinno być problemów z, z parkingiem tutaj na Flying J-u. Tutaj obok też widzę jest jakiś truck stop. A to już na Flyinga zajadę może. Więc dobra, przeżyłem dzisiejszy dzień, ludzie. Przeżyłem dzisiejszy dzień i naprawdę cieszę się. Cieszę się, że zdecydowałem się jednak wyjechać.
Dobra. Czekaj, zaraz się okaże, czy tu już widzę, jak tak wszyscy stoją podwójnie. Niekoniecznie, no nie, jakieś miejsce na pewno gdzieś będzie. A czy to jak nie, to naprzeciwko jest jakiś truck stop. To się sprawdzi. No dobra. Taki to był oto typ dnia. Dobra, ludziska, byłem na tym, na Flying J z drugiej strony, ale tam takie nieciekawe miejsca są w środku. Ja nie lubię, ja lubię tak mieć coś, że parkujesz się i masz z tyłu z tyłu masz o taki, no plac taki, nie, nie tak, że w środku siedzisz, nie, nie lubię. O, ale za, zawalona ciężarówka, no nieźle, nieźle. Jak tu, tu to wygląda? No jest trochę zawalona. Się wydawało jakby... O, jakieś takie się, jakieś złudzenie, jakby to krzywo wszystko było. Ale to może jest... Ten teren jest taki pod spadem, bo się wydawało jakby krzywo wszystko. Nie no co, opony są ok. Dobra, jest. Czyli tak to wygląda po wojnie. Ciężarówka po wojnie. Że jest wszystko. Dobra, więc tak, Waco, Texas. Jutro wstanę o piątej trzydzieści. Aha, trzeba, jeszcze będę musiał będę musiał jeszcze zobaczyć tą pogodę. Czy jak, jak ma być, bo żeby nie było, że, że rano będzie marznący deszcz, a będę dwieście kilometrów w marznącym deszczu jechał. O kurde, patrz, zapomniałem wyłączyć wstecznego. No i tak to wygląda, no ciężarówka po przejściach. Dobra, więc kończymy dzień. Jedno, co mnie wkurza w Volvo, patrzcie. Wyłączę światła. O ty! Tym razem zadziałało. To normalnie jak wyłączasz światła, to światła dalej się palą. A że są zabrudzone, byłem pewny, że... Byłem pewny, że dalej będą się paliły. Okej. Dobra.